Mati Motylek, jesteście, a dzisiaj ja już wróciłam z galerii i słuchajcie, kupiłam parę rzeczy, znaczy parę, dużo. Większość to są bluzki. Mam osiem bluzek. Możecie w komentarzu policzyć, ile mam takich rzeczy, a my nie przedłużając, zapraszam Was ciep- ciepło do oglądania. Nie zapomnijcie zostawić łapeczkę do góry i subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po dwa tysiące. Dobra, pierwszą rzeczą to, słuchajcie, będą Sonny Angel, no bo umówmy się, jak nie idzie, jak idziecie do galerii, ale nie kupujecie Sonny Angel, scam, scam. Po pierwsze, on kosztował po piętnaście złotych, ja naprawdę nie wiem czemu, ale zobaczcie, kupiłam Sonny Angel i trafiła mi się świnka. Żeby nie było, ma bardzo małą głowę i nie jestem w stanie jej odczepić. I słuchajcie, miała to odklejone. Rozumiecie? Rozumiecie? Miała to, to miała odkle-, to miała odklejone. No mi się nawet nie chce na telefonie trzymać. No ale mamy taką świnkę. I słuchajcie, ja już chyba takich nie mogę w tym Q and Q zbierać, bo ja je kupuję w Q and Q. Tamte kupowałam. No ale jak one są takie małe, takie badziewne, no to ja tego nie chcę, ale dam im jeszcze jedną szansę. Dobra, ale słuchajcie, zauważyłam koty. I mówię, dobra, muszę kupić kota. Trafiłam takiego ładnego kota. To jest kot, y, ten, y, ten kot, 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 rekin, kot rekin, kot rekin. Płynie po was, bo nie zostawili, bo nie zostawiliście łapeczki do góry i subskrypcji. On ma w ogóle taką małą w porównaniu do tego, ale, ale ładne są, podobają mi się. O, chociaż ten okropny jest, bo e, przez to, że jakby to jest odklejone i ma taką małą twarz. Ale dobra, kolejną rzeczą są gumy Orbit. No, jakby kupiłam je, ale to dlatego, że musiałam je kupić. No bo nie miałam innego wyjścia, ale dobra, zrobimy sobie test, bo ja po prostu ich dawno nie jadłam, dlatego że ja zawsze jem y, zielone. A to są niebieskie. Git są, dobra. Lecimy dalej. Mogę zapragnąć kogo? Czego? Fluglerów. I musimy zrobić wielki opening. No oczywiście żartuję. To jest tylko pudełko po nich. Ale będę je zbierać, na razie mam pięć. Dobra.
Hmm. Chyba widzieliście, że ja mam tego, o, pięknego. I teraz tak. Na moje urodziny. Nie powinnam wam tak pokazywać, ale dobra. Dostałam takiego pięknego, o. I tego. To są z limitowanej edycji. A dzisiaj, uwaga, kupiłam takiego. I to jakby jest rodzeństwo, no nie. Plus tego zielonego macie tutaj. No, dobra. I uwaga, ostatni. Jest taki ładny, mega piękny. Ale musi jakby, nie mogę ruszyć językiem, ale da, da się ruszyć językiem jego. Więc mega, mega cool. Bo one w ogóle są piękne. Wszystkie, wszystkie, wszystkie są piękne. Widzicie, jakie one są piękne. Tak, dlatego to jest moja kolejna rzecz. I lecimy do kolejnej. Rzeczą, bo jeszcze mam ubrania, to jest mój wymarzony zestaw Lego. Czy żeby wyszło taniej, dostałam, jakby zainstalowałam sobie aplikację Empika? Być może. Ale one były ostatnie na stanie. Sprawdzałam w Empiku Smyku i nie było, w ogóle nie było w Smyku. A w Empiku pokazywało, że to są ostatnie sztuki, więc się cieszę. Nie patrzmy na cenę. Patrzmy, że to jest mój wymarzony zestaw. Ja go mam! Mega ładnie w ogóle wyglądają, widzicie? Piękne są. Cieszę się. Lecimy teraz z ubraniami. Z topami i bluzkami. Dobra. Tutaj zaczniemy może od Zary, bo byłam w New Yorker i w Zarze. Zacznijmy sobie od czarnego. Dobra. On kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, w zaokrągleniu trzydzieści złotych. Nie odczepię tego teraz, więc będzie z metką. Więc dobra, przymierzamy i robimy top model. Ja tu właśnie kupiłam w Zarze. To jest jakby ogólnie to, to jest rozmiar M, jakby ja noszę M S, no ale akurat tutaj musiałam wziąć M. W Zarze kupiłam, pamiętacie, w Zarze. I zróbcie sobie od jednego do ośmiu, bo mam chyba osiem. Tak, mam osiem. Zróbcie od jednego do ośmiu, osiem numerków zróbcie. Teraz w komentarzach. I piszcie, która wasza zdaniem jest top jeden, a która, o Boże, jestem ubrudzona czekoladą. A która jest na drugim, trzecim, czwartym, piątym, szóstym i tak dalej. Pierwsza to jest czarna, taka, o, ładna. Moim zdaniem jest mega ładna.
I no i w ogóle na końcu ostatnia to będzie taka bomba. Naprawdę nie wiedziałam, że ja aż tak dobrze w takim kolorze wyglądam. No chyba będę musiała częściej w tym kolorze chodzić, ale dobra. Ja ogólnie sobie bardziej podobam się w jaśniejszych, dlatego większość jakby dosłownie to jest, to jest jedna, jedna z dwóch bluzek, które kupiłam jako czarny kolor, a reszta jakby to są takie jasne. Też z Zary za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, tylko po prostu inny kolor. Moim zdaniem też jest mega ładna. Ale nie wiem, w której ładnie wyglądam. Nie wiem, ale i zaraz się po prostu nie mogę się doczekać, jak mam tutaj inne rzeczy. A ogólnie to tą kupiłam w Zarze, więc się mega cieszę. Kolejną też z Zary za też tyle samo złotych, ale po prostu w innym kolorze. Już ostatnia taka. To jest właśnie taki żółty, piękny. No, jak mówiłam, <laughs> wyglądam dla mnie ładnie, wyglądam w jaśniejszych kolorach. Ale w ciemniejszych też nie wyglądam źle, okej. Ale no, po prostu nie wiem, mi się podoba. Ale się cieszę, że ja to po prostu mam. I już mam takie bransoletki. Ale tych bransoletek nie kupiłam, je albo zrobiłam, albo dostałam, albo dostałam na urodziny. A czekajcie, jak zrobię też to będzie lepiej? Nie. Dobra, to co? Teraz lecimy z topami z New Yorkera. Sobie czarny tutaj, ym, prawda? Żeby nie było, ja niektóre przymierzałam, bo jakby, ale to tylko parę. I to jest S K? M K to jest chyba M K. No, chyba, nie wiem. Ale wracając, to, to tak to wygląda. I moim zdaniem to jest mega ładne. Zaraz Wam przymierzę. I to kosztowało w New Yorkerze za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Więc co? Lecimy i przymierzamy. Dobra, tutaj mamy taki czarny topik. Um, moim zdaniem jest ładny. Tutaj tak wygląda z tyłu. No, jakby jeszcze jest metka, ale to tam w ogóle wszystkie, wszystkie jakby te topy, jak tamte bluzki, były w mega, mega, jakby one są w mega, mega, mega mm, wygodnym materiale i co najważniejsze, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Tak to jest, dobra. To co? Petarda na koniec. To może teraz polecimy z szarym topikiem takim. Jakby to wszystko teraz kosztuje tyle samo w tym samym sklepie, czyli w New Yorkerze. Teraz będzie szary topik. I jakby w szarym siebie jeszcze nie widziałam. Widziałam siebie w czarnym.
I w jednym, chyba w trzech się tylko widziałam, mam ich pięć, więc dobra. Teraz szare i czekajcie, zobaczcie. Nie wiem, czy mieć tak, czy właśnie takie światło. Nie mam pojęcia. Ale dobra, będę miała jeszcze to światło. Po, pro, po prostu. Będę tutaj, o. I co? Teraz ten szary topik. A, P S nie był, jakby kupiłam wszystkie oprócz granatowego. Bo nie było mojego rozmiaru. Mogą być na mnie za duże, okej? Dobra, i tu mamy szary. Szczerze, na razie naprawdę... Mam nadal te białe. Na razie naprawdę nie wiem, w którym wyglądam najlepiej, więc potrzebuję waszej oceny w komentarzach. Mam nadzieję, że już macie swoją topkę. I co, dobra, tak wyglądają plecki tutaj, z tyłu nie mamy, jest, dobra. A tak wyglądają z tyłu. Piękne, piękne. Um, co teraz lecimy z kolejnym kolorem. Podpowiedź, poczekajcie, pokażę wam. Wiem, że to może być dziwne, ale ten kolor nie mam go u mnie w szafie. No, nie mam. Nie mam praktycznie czerwonego. No, nie mam czerwonego. To będzie mój pierwszy czerwony. Znaczy, mam takie, ale takie jak byłam po prostu trochę też mniejsza. One nie są na mnie dobre. I no. Żeby nie było, to są na lato. Jakby ja specjalnie po prostu robiłam na lato, bo jest dziesiątego lipca. I no w sumie jeszcze dużo zostało wakacji, więc po prostu teraz sobie to zrobiłam. Także w ogóle me- mega zakocham się w tych topach. Naprawdę. Dlatego kupiłam dużo. Ym. Kupiłabym wszystkie kolory, gdyby ten granatowy był dla mnie dobry. To co teraz czerwony? Nie, to niektóre też są eski, ale to jest M K. I jakby te akurat niektóre kosztują około dwudziestu złotych zaokrąglamy, a niektóre około dziesięciu też oczywiście to jest wszystko w zaokrągleniu. No, to taki mamy czerwony, teraz czerwony. Jakby mega się cieszę, że taka, taka ładna rzecz, jakby ja ją po prostu kupiłam, bo ym, jakby, że tak powiem, wzięłam pomysł, ja po prostu zobaczyłam u mojej koleżance na story, na TikToku, że yy, właśnie ma taki top i mi się bardzo spodobał. Zapytałam się, gdzie może kupi, gdzie można go kupić, tak około za ile. No i mi powiedziała, no to zakupiłam. Więc dziękuję za pomysł. Więc cieszę się, że w ogóle one są moim zdaniem mega ładnie, to są topy, tak szczerze. Więc się jaram. No, po prostu najlepszy jest materiał, okej? That's crazy. Najlepszy jest materiał. A teraz bierzemy eskę. To akurat kosztowała, ona kosztowała dziesięć złotych chyba. Ym, To jest S K, to jest żółta S K. To teraz lecimy z S-ką. Żółtą S-ką. Tak tutaj wygląda na mnie żółty. Zaraz będzie moim zdaniem jakby kolor, jakby po tym jest kolor, który nie przepadam za tym kolorem, ale ładnie mega w nim wyglądam. Trzeba się napić wody. Pogoda za oknem nie jest za fajna, jakby dla tego vibe, który tutaj jest. Bo już czuję taki wakacyjny vibe. Ale no, ten tydzień będzie słaby. Będzie padał deszcz. Okej. Okay. Um, dobra. I co? I pamiętajcie, że fajnie się spotkać ze znajomymi, a nie siedzieć przed kurde komputerami, komórkami, albo nawet gadać z znajomymi, po prostu żebyście mieli kontakt też ogólnie jakby z ludźmi, albo nie wiem, żebyście powychodzili na dwór, po prostu świeże powietrze, a nie ciągle na przykład przesiedzieć całe wakacje w domu grając. Dobra, a tak wygląda tutaj tył. No. Nie patrzcie na mnie, jakby nie patrzcie na to, okej? Nie patrzcie na to. Tak to wygląda i co teraz moim zdaniem najlepszy kolor. Znaczy, kolor, który najlepiej dla mnie wygląda. Jakby tak, że mi, że mi po prostu jakby pasuje w tym kolorze. Jak wy go zobaczycie, to ja nie wiem, wy oszalejecie. Ja też nie wiedziałam do tej pory, że aż tak ładnie mi w tym kolorze. I ta rzecz, tak zaraz przymierzę, jest chyba moją pierwszą rzeczą w tym kolorze, nie licząc takiej jednej bluzki, więc. Zaraz wam pokażę, jaki to jest kolor, ale szczerze, nigdy nie sądziłam, że kupię w ogóle ten kolor, bo szczerze na początku miałam takie, że nie, nie chcę brać, w, nie chcę w ogóle tego brać koloru, bo po prostu nie lubię tego koloru, ale chyba zaczynam go trochę bardziej lubić, bo ładnie na nie pasuje. Dobra, uwaga. Czy ja kupiłam różową bluzkę? Jakby różowy, różowy top. Tak. Ale no, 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 no. Czy to nie wygląda ładnie? Jakby, guys. No. Moim zdaniem wygląda mega, mega cool. Mega super. Fajnie. W ogóle te wszystkie topy są fajne. Ale no, po prostu w tym różowym tak ładnie wyglądam. Przysięgam. No. Ludzie, jeszcze od tyłu tutaj wyglądam tak, tylko mam tu metkę, ale no tam. Tutaj co prawda ramionczka można regulować, żeby też nie było. I co? I za te, jakby za te bluzki, te, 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 te takie topy, yy, kupiłam ich pięć, zapłaciłam chyba dziewięćdziesiąt parę złotych.
Ale no. A za tamte trzy zapłaciłam osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. Mniej, ale po prostu kupiłam pięć za praktycznie taką samą cenę jak tamte trzy. Ale to dlatego, że chyba zaraz, jakby chyba, że zaraz po prostu droższa, ale nie mi się podoba. Tylko, no mówię, szkoda, że nie było granatowego mojego rozmiaru, bo były tylko L-ki. A ja po prostu jak już to wolę M-ki i S-ki. Nie X S-ki, M-ki i S-ki. Chociaż X S chyba też bym się zmieściła. Raczej, no tak, zmieściłabym się, ale nie, nie chcę, nie chciałam po prostu. Nie było chyba. Więc dobra, to by było na razie na tyle. Mm, I co? I czekajcie chwilę. Z góry dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I co? Ważne jest to, że Wam to chcę powiedzieć, że nagrywam też filmy na zapas, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, kiedy on wleci. Ale raczej się postaram dawać Wam filmiki dwa razy w tygodniu lub co najmniej raz w tygodniu. Postaram się, jakby, jeśli będę pamiętać. To miłych dalszych wakacji, także trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Bye!